Kaczyński jak sobie radzi? Czym pana przekonał?
Oj, ze wszystkim, panie. Moje, nie ma o nim zdania. Najlepszy, najlepszy może być.
Czy jest pan zadowolony z rządu?
Pewnie, że tak.
Tak?
Okropnie.
Tak?
O!
Jaki jest powód?
Panie, jak jestem zadowolniony, to...
Przez tą trzynastkę, czternastkę?
Tak, wszystko jest.
O, bardzo, bardzo dobrze.
Z PiSu. Jest pan zadowolony? Czym pana przekonał?
100%. Co?
Czym pana przekonał PiS?
Oj, panie, ze wszystkim, panie.
Co się zmieniło? A co na przykład?
Jak na przykład.
Finansowo?
No, o co panu chodzi?
Finansowo się zmieniło?
Tak.
A teraz jak się panu żyje za PiSu? Lepiej jest niż za PO?
No pewnie, że mnie się wydaje, że obecny jest lepszy, nie?
A czym pana tak przekonali? Tą emeryturą 13 czy czym?
Trzynastkę.
Dobrze, że jest ta trzynastka?
Trzynastka, czternastka.
A w ogóle
Coś buduje, widać, że coś buduje, coś się dzieje.
A co, drogi czy co? O czym pan mówi? Co buduje?
No, drogi, nie drogi, mierzeje, nie mierzeje.
A co, waloryzacja?
Bardzo dobrze. Tak.
Trzynastka dobrze jest?
Tak.
Czternastka, 500 plus?
Tak.
To wszystko pana przekonało.
500 plus to nie potrzebuję.
Nie, no ale ogólnie w Polsce mówię, no.
Co więc?
Rozwija się kraj. Buduje się coś. Co się buduje na przykład?
Co, proszę?
Co się buduje na przykład?
O, panie, luks mi się buduje.
A co na przykład?
No wszystko, panie, widzę drogi.
Morawiecki, jak sobie radzi?
O, pięknie.
Też zadowolony pan?
O, bardzo.
Ale pod jakim względem?
Bo nawet w finansach, no człowieku, no nie ma co mówić.
Czy finansowo dobrze stoimy za Morawieckiego?
Bardzo, bardzo dobrze.
A tak?
Dają.
Ale co dają?
Podwyżki.
Szybkie. Czy są państwo zadowoleni z rządu aktualnie? Czy tak?
No tak, zadowolona.
Jest pani zadowolona? A pan też? Pan też?
Tak.
Jaki jest powód, że są państwo zadowoleni? Czym państwa przekonał ten PiS?
Czym przekonał? Tym, że
Ludziom dają podwyżki.
Dają, tak?
Dają.
Ale co dają?
Podwyżki.
A pani?
No też podwyżka, dbają o dzieci przede wszystkim, dbają, poprawił się
I tak.
A o seniorów dbają na przykład?
standard życiowy. Dbają, dają, dbają, dbają.
Czy o młodych, o rodziny też dbają? Dobrze są te trzynastki, czternastki?
Dobrze, dobrze.
Pan też zadowolony z trzynastki, czternastki?
Tak, tak jest.
Rząd pomaga, przynajmniej wie pan, wszystko wraca, a za rządów Donalda Tuska to wszystko posprzedawały, tyle szwalni, wszystkiego, wszystko upadło za Donalda Tuska.
Jest lepiej niż kiedyś? Teraz już nie ma takiego czegoś.
No nie ma, nie ma, bo to wszystko wraca. No tylko żeby spokój był na świecie.
A pan... Tak.
Tak jest.
A prezydent Duda dobrze sobie radzi? Dobrze nas reprezentuje za granicą prezydent?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Pani zadowolona z prezydenta?
Tak,
Tak.
Jest lepszy niż poprzednicy?
zadowolona jestem.
Niż Komorowski, Kwaśniewski, to wszystko wcześniej.
Lepszy i lepszy, lepszy, lepszy.
Czy powinno być te 500 plus 13, 14, czy stać nas jako naród?
No, Polska nie jest
W Polsce, że węgla zabrakło. Słyszał pan, że węgla zabrakło w Polsce? Jak pan to ocenia, że zabrakło węgla?
Mnie nie brakuje.
Kupił pan węgiel?
Na co, w bloku będę polił?
A, w bloku pan mieszka.
No.
A słyszał pan, że drożyzna w Polsce? Jak pan to ocenia?
Aj, słyszałem w telewizji.
Jak pan myśli, przez kogo ta drożyzna?
Jak co?
Przez kogo ta drożyzna?
Nie, dla mnie to jest dobrze, panie, wszystko mam, co panie?
Z rządu z